Już czeka na ciebie podusia i ciepły koc. Czas na historię, którą będziesz śnić całą noc. Ciemno już za oknem, tylko księżyc świeci. Czas na zaklęcie, które znają tylko dzieci. Imbir, wanilia, trzy goździki, cynamonu szczypty dwie. Hej, pierniczku, ożyw się.
Imbirowa dobranocka.
Ulubioną przytulanką Oliwii jest gąska Balbinka. W sumie to Oliwia nie wie, dlaczego gąska nazywa się Balbinka, ale tata tak ją nazwał. Podobno kiedyś była taka bajka. Ciekawe, czy Imbirek ją zna. Może wkrótce się przekonamy. Oliwia już pobiegła do swojego pokoju. Pamiętacie zaklęcie?
Imbir, wanilia, trzy goździki, cynamonu szczypty dwie. Hej, pierniczku, ożyw się. Cześć, Imbirku, poznaj moją przytulankę gąskę Barbinkę. Znasz jakąś opowieść o gąskach? Chętnie posłuchamy.
Dobry wieczór, Oliwio. Znam legendę o gęsiach, które uratowały miasto. Chętnie ci ją opowiem. Rzym to dzisiejsza stolica Włoch, państwa, z którego pochodzi pizza. Dawno, dawno temu, bo w IV wieku przed naszą erą, miasto było chronione przez potężne mury, a jego mieszkańcy byli znani ze swojej odwagi. Nie było jeszcze wtedy Włoch, ale bywali nieproszeni goście. Pewnego dnia Rzym stanął w obliczu ogromnego zagrożenia ze strony galijskiej armii dowodzonej przez Brennusa. Galowie chcieli zdobyć Kapitol, najważniejsze wzgórze Rzymu, gdzie znajdowały się świątynie i skarbiec miasta. W nocy, gdy wszyscy Rzymianie spali, Galowie postanowili przeprowadzić atak, licząc na to, że zaskoczenie pomoże im zdobyć Kapitol i wykraść skarby Rzymian. Przemykali cicho w ciemnościach, aby nikt ich nie zauważył. Jednak nie umknęło to uwadze gęsi. Ptaki zaczęły hałasować i głośno gęgać, budząc wszystkich Rzymian. Gęsi zadziałały niczym alarm w samochodzie, bo Galowie przestraszyli się i uciekli. Na pamiątkę tego wydarzenia Rzymianie postanowili uczcić bohaterskie gęsi. Jedną z nich obnoszono w lektyce, jak gdyby była królową.
Od tamtej pory gęsi stały się symbolem czujności i odwagi w Rzymie. Legenda o nich była przekazywana z pokolenia na pokolenie, przypominając Rzymianom o znaczeniu czujności. Do dziś w Rzymie można znaleźć rzeźby przedstawiające gęsi, które ocaliły miasto. Morał tej historii jest taki, że nawet tak niepozorne stworzenie jak gęś może uratować wielkie miasto. Opowiem ci bajkę o szopie, który spełnił swoje marzenie. W sercu gęstego lasu żył szop o imieniu Pedro. Pedro był najbardziej pracowitym i najczyściejszym szopem w całym lesie. Miał zawsze lśniące futro i pazurki starannie przycięte. Jego największym marzeniem było pracować w leśnej pralni, gdzie wszystkie zwierzęta przychodziły, aby wyczyścić swoje ubrania i futra. Leśną pralnię prowadził żbik Mateo. Mateo był znany z tego, że prowadził swoją pralnię z niezwykłą precyzją i dokładnością, a jego usługi były cenione przez wszystkie zwierzęta w lesie. Pewnego słonecznego dnia Pedro postanowił odwiedzić pralnię i poprosić Mateo o pracę. Stanął przed drzwiami pralni i nieśmiało zapukał. Mateo, zajęty sortowaniem ubrań, otworzył drzwi i spojrzał na Pedro z zaciekawieniem. Witaj, Pedro. Czym mogę ci pomóc? Zapytał żbik. Dzień dobry, Mateo. Zawsze marzyłem o pracy w twojej pralni. Uwielbiam dbać o czystość i porządek. Czy mógłbyś dać mi szansę? Odpowiedział Pedro z nadzieją w głosie. Mateo spojrzał na Pedro, widząc jego zapał i zdecydowanie. Postanowił dać mu próbne zadanie. Dobrze, Pedro. Jeśli chcesz pracować w mojej pralni, musisz udowodnić, że potrafisz poradzić sobie z najbardziej wymagającymi zadaniami. Oto kosz prania pełen różnych ubrań i futer. Musisz je wyczyścić i poskładać, zanim zajdzie słońce. Jeśli wykonasz to zadanie doskonale, będziesz miał pracę.
Pedro zabrał się do pracy z ogromnym zapałem. Mył, płukał i suszył każde ubranie z największą starannością. Składał je i segregował, starając się, by wszystko było idealne. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, Mateo przyszedł sprawdzić rezultaty. Był pod ogromnym wrażeniem. Pedro, wykonałeś fantastyczną pracę. Twoja staranność i zaangażowanie są godne pochwały. Chętnie przyjmę cię do swojego zespołu, powiedział Mateo z uśmiechem. Pedro był przeszczęśliwy. Od tego dnia pracował w leśnej pralni, pomagając zwierzętom dbać o czystość ich ubrań i futer. Jego marzenie się spełniło, a wszystkie zwierzęta w lesie miały teraz jeszcze czystsze i piękniejsze ubrania dzięki pracy Pedro. I tak Pedro, pracowity szop, żył długo i szczęśliwie, ciesząc się pracą w leśnej pralni prowadzonej przez żbika Mateo. W zielonym lesie mieszkał miś Leniuszek. Był on najsympatyczniejszym misiem w całej okolicy, ale miał pewną wadę. Był niesamowicie leniwy. Miś unikał wszelkiego rodzaju pracy, a zwłaszcza sprzątania swojej norki. Pewnego dnia, kiedy Leniuszek leżał na hamaku, jego przyjaciel Zajączek postanowił go odwiedzić. Gdy wszedł do jego norki, był zdziwiony, bo wszędzie panował bałagan, porozrzucane książki, resztki jedzenia i brudne naczynia. Zajączek powiedział: Misiu, musisz coś z tym zrobić. Przecież tak się nie da mieszkać. Na co miś odpowiedział: Och, sprzątanie jest takie męczące. A może jest jakiś sposób, żeby to zrobić szybciej? Zajączek wpadł na pomysł. Wiem. Możemy odwiedzić czarodzieja Pucusia. On na pewno nam pomoże.
Przyjaciele udali się do chatki Pucusia. Czarodziej powitał ich serdecznie i wysłuchał problemu Leniuszka. Widzę, że masz poważny problem z porządkami. Dam ci magiczną miotłę, która pomoże ci w sprzątaniu, ale pod jednym warunkiem. Będziesz musiał sam nauczyć się dbać o porządek. Miś zgodził się na warunki czarodzieja. Wrócili do domu misia i użyli magicznej miotły, która zaczęła latać po całej norce i sprzątać bałagan w mgnieniu oka. Leniuszek był zachwycony. Zajączek przypomniał jednak o warunku, jaki postawił czarodziej. Pamiętaj, Leniuszku, że magia to tylko pomoc. Teraz musisz sam dbać o porządek. Systematyczność jest kluczem do sukcesu. Miś, zgodnie z umową, codziennie sprzątał swoją norkę i nauczył się, że dbanie o porządek nie jest takie trudne, kiedy robi się to regularnie. Wkrótce okazało się, że nie potrzebuje magicznej miotły. Miś zrozumiał, że magia nie jest potrzebna, jeśli systematycznie dążymy do celu i nie zaniedbujemy codziennych obowiązków. Bardzo jestem ciekawy twojej bajki o misiu.
Moja bajka o misiu Leniuszku. Nie chce mi się. Dobranoc, imbirku.
Słodkich snów, Oliwio. Dobranoc, dzieci. Zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia jutro.